Witajcie kochani, oto ja Grześ, profesor butelkologii stosowanej i puszkologii wtórnej, wasz superzbieracz Lublin. Moi kochani, za chwilę wszyscy siądziemy do Wigilii. Ja chciałbym złożyć tutaj z Centrum Dowodzenia Grzesia The Power of One, prosto z Wieniawy, najserdeczniejsze życzenia. Moi drodzy, łączę się teraz z wami myślą, duchem y, oraz tymi życzeniami, które teraz wam składam prosto z serca. Moi drodzy, wszystkiego najlepszego, zdrowia, uśmiechu, yy, wspaniałych, fantastycznych chwil ze swoimi bliskimi, z rodziną, z przyjaciółmi, znajomymi. Moi wspaniali superfani i fanki, moi przyjaciele, koledzy, koleżanki w całym Lublinie, yy, we wszystkich akademikach, stacjach, mieszkaniach, segmentach w całym Lublinie, yy, województwie, Polsce i świecie. Łamię się teraz z wami opłatkiem i życzę miłych, wesołych, wspaniałych, fantastycznych świąt. Moi kochani, już wkrótce skończy się dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, zaczniemy nowy dwudziesty czwarty i już wkrótce ja ruszę z powrotem działać na wszystkich dzielnicach Lublina. To będzie niesamowity czas. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję za tyle spływających wiadomości, es em esów, wiadomości na Instagramie czy Facebooku oraz wszystkich innych mediach społecznościowych. Oczywiście Facebook Grzegorz Lubelski, zapraszam na mój główny profil oraz fanpage Super Zbieracz z Lublina. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję serdecznie wszystkim za spływające cały czas życzenia i życzę miłych, wesołych, fantastycznych świąt. Przesyłam pełną moc. Wasz Grześ Super Zbieracz Lublin. Oczywiście jestem zawsze do dyspozycji. Moja num- numer telefonu, moja komórka pięćset szesnaście osiemset jeden dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Jeśli macie jakieś artefakty mocy, już po świętach postaram się do Was dotrzeć i załatwić sprawę. Na Grzesia Superzbieracza już osiemnasty rok zawsze możecie liczyć. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję wszystkim za tyle wiadomości i życzeń. I teraz jeszcze raz ja prosto z serca życzę Wam miłych, wesołych, fantastycznych świąt. Pozdrawiam prosto tutaj spod tej choinki wasz Grześ Superzbieracz. Miłych, wesołych świąt. Jest moc!